O kurde. Jaka to jest wielgachna paka. Jak może część z Was wie, mój stary odkurzacz, delikatnie rzecz ujmując, zaniemógł, wydaje masakryczne dźwięki podczas pracy. No i szukam alternatywy, powiedzmy, do tego sprzętu. Tak się złożyło, że firma Karcher podesłała na testy odkurzacz N T pięćdziesiąt łamany przez jeden. I właśnie w tym filmie chcę zobaczyć, chcę Wam też pokazać, co dostajecie w takim zestawie, jeżeli kupujecie, no nie ma co ukrywać, profesjonalny odkurzacz. Dlatego ten odcinek to będzie taki unboxing. Oprócz standardowego pudła z odkurzaczem, w którym jeszcze nawet nie wiem, co jest w zestawie, tak firmowo, dostałem również odsysacz do zwiercin, chyba tak się to nazywa fachowo. Czyli wiecie, montujecie sobie ten odsysacz pod rurę z odkurzacza i możecie sobie wiercić bezpyłowo. Zaraz to zobaczymy, jak to wygląda. Nie chcę na dzień dobry zniszczyć tego pudła. Gumeczka, plastikowa obudowa, a to nie wiem, co to jest. Trzeba będzie przeczytać instrukcję. Tak czy siak, ja tutaj mam odsysacz do zwiercin. Dostałem również pięć worków na pył. Są to worki klasy M. Na razie tego nie będę otwierał. Zobaczymy, co jest firmowo w pudle. Na pierwszy ogień idzie szczotka. Na razie tu jest gumowana. Zobaczymy, może będą wymienne. To jest sztuk raz. Woreczki. Tak, są. Jest też szczotka taka tradycyjna z włoskami. Kartoniki, kartoniki, papierologia. Jak na odkurzacz to dość taka gruba, ale tego nie jest potrzebne na już. Mamy jeden worek, to jest worek, pisze tu gdzieś klasa, czy to są te same? No tak na szybciocha nie znajduję. Jest tu numer katalogowy, ale wygląda to na to samo, czyli jest szansa, że to jest też klasy M. Czyli jeden worek jest w zestawie. Rura do odkurzacza. Tutaj są rury do łączenia tego. Sztuk dwie stalowe, fajne rureczki. Teraz sam odkurzacz. Jak go wyciągnąć, bo on jest zdecydowanie większy niż myślałem. Do małych to on nie należy. To jest większy niż mój poprzedni. Czy cięższy? Chyba podobnie, ale na pewno większy. Ale widzę, że tu jest więcej bajerów, którym wypada się przyjrzeć. W pudle więcej nie ma. No na pierwszy rzut oka to on wygląda naprawdę, naprawdę zacnie. Jak tam pokrętełka, to jest prawdopodobnie moc ssania i ona nie jest płynna, tylko jest na klik. Jest fajny opór. To muszę poczytać oczywiście, co to jest. Tu jest większy skok, ale teraz na klik. Standardowo jak w profesjonalnych odkurzaczach gniazdko, wlot na rurę. Kabelek jest taki, no powiem Wam, naprawdę zdrowy, grubaśny, w grubej obudowie, więc na budowę to będzie jak znalazł. Dużo jest takich Skrytek, przejściówek, takich wbudowane już w zestaw. To też trzeba zaliczyć na plus. Fajne jest to, że to wszystko da się zbudować, czy mieć zaraz przy maszynie, zresztą za chwilę skompletuję, a nie, że e, trzeba mieć to w osobnych walizkach czy czymkolwiek takim. Komplet najważniejszych rzeczy macie zaraz przy maszynie. Czekajcie, ja to złożę. Cyk. Skoro piszę press, to trzeba zrobić press. Ale ja tu nie umiem zrobić press. No nic, trzeba instrukcję poczytać. Ale to było banalne, to aż, aż wstyd. Dobra, to żeby wam też nie było wstyd. Tu jest przycisk press, ale samo wduszenie go nic wam nie daje. Raz do środka, dwa do środka. Tyle. Człowiek się uczy całe życie. Tutaj jest już ta szczotka taka z futerkiem, czy nie wiem jak to. No normalna, typowa szczotka pod odkurzanie. Klik, klik, zabezpieczenie, nic wam nie wylatuje. Standardowo raczej już w tej klasie urządzeń kółeczka. No tak patrząc w porównaniu do mojego poprzedniego, to tutaj jestem bardziej wyprostowany. Ta rura tutaj, to wszystko jest dłuższe niż w moim poprzednim odkurzaczu. Z perspektywy czasu i już mojego nie najmłodszego wieku, jak najbardziej przydatne, że nie muszę się garbić. Ogólnie no wszystko jest tak fajnie na wysokości. Mój poprzedni odkurzacz był niższy, więc trzeba się schylać, a tutaj wszystko macie pod ręką. To są drobnostki, ale naprawdę te drobnostki potem wpływają wam na komfort roboty. Na razie jest spoko. Szybkie odpinanie węża. Dobra, to teraz, żeby dać ten odsysacz, oryginalnie nie wejdzie, więc pewnie będzie potrzebna ta przejścióweczka. Kurde, no elegancko. Jeszcze to jest delikatnie, nazwijmy to na gumie tutaj osadzone, więc fajne. Ciasno, fajnie pasuje. O, tu jest jeszcze na pierścieniu. Możecie siłę ssania sobie ustawić, bo macie otwór i możecie go zasłaniać albo nie. Fajny bajer. Chyba jest to zrobione tak, że wszystkie żółte elementy są jakkolwiek ruchome. To też pomaga. Tutaj są oryginalne uchwyty. Jak widzicie, nawet jest to przygotowane już pod szczotkę, więc rurki wam się nie będą pałętały nigdzie. Uchwyt da się wyregulować. Fajne. A tutaj pewnie są na wąż uchwyty. To sobie zaraz sprawdzimy, czy da się tutaj zawinąć węża. No, bajerek fajny. Wszystko na miejscu. To wpinacie tu. Tak nie robicie. To wpinacie tu. Pewnie tu jest jeszcze miejsce na kabel. Uchwyt. Fajny, kompaktowy zestawik. A teraz trzeba zobaczyć, co jest w środku. Jeżeli chodzi o zbiornik, no to jest on dość głęboki. Są jakieś przeżłobienia, pewnie w celu usztywnienia całości. Tutaj jest do płynów odciąg, żeby można było wodę spuścić, bo ten odkurzacz również pracuje na mokro. I tyle.
Sam plastik wydaje się mocny, ale to trzeba stwierdzić już przy normalnym użytkowaniu. Jak na film, wiecie, taki unboxingowy, myślę, że zawartość jest cała przedstawiona. Oczywiście jeszcze trzeba go uruchomić i posłuchać, jak on głośno chodzi. Choć liczę, że raczej będzie cichy. Ale ja sobie teraz wezmę na spokojnie i poczytam całą instrukcję, co z nim można, co nie można i tak dalej. No i trzeba go już przetestować, nie wiecie, w jakichś tam kontrolowanych warunkach, tylko już czysto na budowie w normalnej robocie, bo tak się najlepiej sprawdza sprzęty. No niestety, on nie ma działać na wystawkach, tylko to jest sprzęt profesjonalny, więc on ma na siebie zarabiać i sprzątać, takie jak tutaj są budowy. I nie tylko, dlatego zobaczymy jeszcze na sam koniec, jaki on jest głośny. Ciąg ma dobry. Tutaj jeszcze się dowiem, co to jest, ale to było ciągłe odsysanie, odkurzanie. Tu pewnie jest odczepywanie filtra, tylko nie wiem, czym się różni dwa od trzy, ale może za chwilkę się okaże. No to chyba teraz już jest kompletne pokazanie, jak ten sprzęt pracuje, przynajmniej w takich na razie sterylnych warunkach, reszta już przy normalnej pracy. Tu jeszcze Wam wyświetlę całą planszę z najważniejszymi informacjami dotyczącymi tego sprzętu i mam nadzieję, że kolejny film już pokaże, jak on faktycznie działa. Tymczasem nara!